Po generalnym remoncie. Z zamkniętej kuchni z oknem na klatkę schodową, nieustawnego holu oraz niewielkiego salonu powstała przyjazna i bardzo funkcjonalna przestrzeń dzienna. Dzięki wyburzeniu ścian, zastosowaniu ponadczasowych rozwiązań oraz wygospodarowaniu miejsc na pojemne szafy, wnętrza spełniają oczekiwania inwestorki. Zaraz przy drzwiach wejściowych lustrzane tafle skrywają jedną ze stref przechowywania. Za nią rozpoczyna się ciąg kuchenny. Meble przykryte blatem o wzorze dębu zostały wykonane na zamówienie. Zabudowa ustawiona w kształt litery U, szafki górne sięgające do sufitu oraz dwa słupki ze sprzętem AGD pozwoliły optymalnie wykorzystać przestrzeń, jednocześnie nie przytłaczając jej. Bar zamykający kuchnię ma lekką i prostą konstrukcję. Granicę między dwoma pomieszczeniami podkreśla również inna podłoga. W części salonowej została wykończona trójwarstwową deską barlinecką Dąb Creme Brûlée Grande. Nietypowe kubiki na ścianie telewizyjnej to też autorski pomysł architekt wnętrz Sandry Gałuszki. Trzy różne materiały na frontach oraz różne wymiary sprawiają, że jest ona elementem przykuwającym uwagę. Przeciwwagę dla tapety z geometrycznym wzorem stanowi neutralna baza w postaci popielatych ścian pokrytych farbą Dulux Easy Care. W centralnym miejscu sypialni stoi łóżko. Mebel wykonany przez stolarza ma ciekawy zagłówek. W jego bokach pojawiły się półki na książki, a nad nim stylowe oświetlenie, które sprzyja wieczornej lekturze. Przeciwległą ścianę ozdobiono lustrami zamkniętymi w dekoracyjnych ramach. Przestrzeń sypialni dopełnia jeszcze jedna szafa, która pełni rolę podręcznej garderoby. By poprawić funkcjonalność 3,5-metrowego pomieszczenia, pralka została przeniesiona do szafy wnękowej obok łazienki. We wnętrzu zastosowano te same ceramiczne okładziny co w kuchni. Szare, wielkoformatowe kafle oraz białe płytki o kształcie heksagonu. Podobnie postąpiono w przypadku szafki pod umywalkę. To kontynuacja kuchennej stylistyki. Ważną rolę w tym wnętrzu odgrywa lustro, wypełniające węższą ze ścian. Dzięki niemu przestrzeń wydaje się większa i jaśniejsza.